Dzień dobry.
Witam was w domu marzeń. Poczujecie się, jakbyście tu ze mną byli. Oto sala kominkowa. Czujecie tę magię? A oto prawdziwie królewskie łoże.
A wygodne to?
Piotr, potrzymasz? O rany, prawie zasnęłam. A to ciekawostka. Mówią, że w tym pokoju straszy. Ale oczywiście jest to tylko legenda. Zaraz. Piotr!
Mm, może z biura dokończymy. Limit szybkiego internetu się wyczerpał.
Nie no, to nonsens.
To nonsens, kiedy internet nie nadąża za twoim biznesem. A w MagentaBIZNES w T-Mobile masz nielimitowane rozmowy i prawdziwie nielimitowany internet w biurze i poza nim. A do tego Samsung Galaxy S dziesięć Lite.